Dzień dobry, kolejny spacer. Tym razem inną trasą. Ale jak widzimy, to również las wykarczowany. Jeszcze trochę nie będę miał gdzie chodzić. Piękna prosta przed nami. Troszkę z górki, później ostro pod górę. No i spróbujemy dojść do Białej Góry. Oczywiście, jeżeli nie będzie dużego błota. Zobaczcie, ile tu jest wyciętego drewna, drzewa. Teraz to już drewno. Ładują na samochody i w świat. No zobaczcie, co zostało z lasu. Szok. Gospodarka rabunkowa.
Włącz do
<laughs> Myślałem, że dalej nie będzie takiej dewastacji lasu, ale zobaczcie, co jest z przodu. Chyba do samej Białej Góry jest ścięte drewno. Jest szansa, że dalej pójdziemy wśród rosnących drzew. Przykre to jest. Dochodzimy do skrzyżowania, na którym skręcam w lewo w kierunku najwyższego punktu, a później spróbujemy przejść koło rezerwatu Biała Góra. Może tam będzie spokojniej. Dochodzimy do wzniesienia. Pierwszy raz można usłyszeć tylko śpiew ptaków. Na wzniesieniu skręcimy w prawo. Oprócz śpiewu ptaków jak na razie brak oznak wiosny.
Minęliśmy największe wzniesienie tej okolicy i podążamy do rezerwatu. No, można by to było nazwać punktem widokowym. Tam na wprost widać jakieś górki, nie bardzo wiem, co to będzie. Myślę, że jakby była dobra pogoda, przejrzysta, to na pewno zauważyłby też Tatry. Często obserwowałem Tatry z tych okolic. Ślady konia. W pobliżu znajduje się hodowca, który prawdopodobnie sobie tu jeździ. Bardzo miło odpoczywa. No, jesteśmy przy rezerwacie Biała Góra. Próbujemy znaleźć jakieś kwiaty, ale chyba będzie trudno. Próżno szukać jakichkolwiek kwiatków. Wszystko uschnięte. Brak oznak życia. Jedynie co, to zielone pola. Wracamy do drogi i pójdziemy sobie dalej. Gdzieś w oddali na LHS-ie w kierunku Sędziszowa podąża skład. Nie wiem, czego widzicie, ale prawdopodobnie słyszycie. Idziemy do góry. Zazwyczaj skręcam tu w lewo. Dziś spróbuję pójść prosto, inną drogą.
56 minut Y i 51 sekund Y.
Próbuję dojść do drogi leśnej.
Liczba spalonych kalorii 578.
Korzystamy
Średnie tempo 12 minut Y 37 sekund Y na kilometr.
ze szlaku zwierzątek.
Tempo przydziału 15 minut Y 46 sekund Y na kilometr.
Praktycznie wróciliśmy na Białą Górę. My tu w tym momencie w szczycie i podążamy boczną dróżką, która prawdopodobnie powinna nas wyprowadzić do przejazdu kolejowego. Czy tak będzie? Zobaczymy. Droga rozbombiona, ale zobaczcie. Pierwsze oznaki wiosny. A jednak ta wiosna może będzie. Dość ciekawe drzewo. Do góry same huby. W górnej części dzięcioły, dziuple wykuły. A my próbujemy odnaleźć drogę do celu. Jeszcze mamy rozłożyste drzewa. Przynajmniej jedno. No ale chore tego nie wycinają. Drogi żadnej nie widzę, ale spróbujemy zejść na dół. Dość ciekawe znalezisko. Pień. A dość fajnie wygląda. Nowa ambona. Tym razem punkt pośredni zdobywamy od strony lasu, nie pól. A tu ktoś dość wygodnie sobie zrobił ławeczkę, by mógł siedzieć.
Podążam wzdłuż toru. Strasznie źle się idzie. Mam oblepione buty błotem. Ta ziemia niestety ma to do siebie, że lubi się oblepiać do butów. 9 km mam w nogach, zostało jakieś 4,5-5 do celu. Szybki rzut okiem na okolice i zmykamy dalej. Dochodzimy do Kamionki. W sumie to już jesteśmy w miejscowości Kamionka. Po lewej skład prawdopodobnie z rudą. Powoli sunie pod górę.